Czemu brak głosu? Zaraz zobaczę. Nie słychać, moi drodzy? Nie słychać, nie słychać. Teraz zobaczymy. Czy teraz słychać? Proszę o informację. Jest. No, powinno być. Jest. Już słychać. Okej. Modlimy się za siebie nawzajem, za duszę w czyśćcu cierpiącą, za konających dla nas dobrą śmierć. Za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza, w intencji nas samych, w intencji naszych rodzin, w intencji Ojca Świętego Leona czternastego, w intencjach parafii, skąd pochodzimy, za księdza Piotra Pawlukiewicza, o dar nieba dla niego. Daj Boże, by kiedyś był też dar dla niego beatyfikacji. No i w intencji moich przyja- mojej przyjaciółki Izy Turzyny, która dzisiaj obchodzi swoje urodziny, kolejne dwudzieste piąte, w intencji w dniu urodzin, w intencjach, które nosimy w sercu, za tych, którzy odeszli od Kościoła, za tych, którzy zostali skrzywdzeni w Kościele, za tych, którzy krzywdzą Kościół, za hejterów. Módlmy się także w intencji mojej parafii w Koszarawie Bystrej, stygmatów świętego Franciszka z Asyżu, za wszystkich dobroczyńców mojego klasztoru i mojej parafii, za wszystkich tych, którzy też czasami źle nam życzą. Módlmy się za siebie nawzajem. Rozpoczynamy naszą koronkę, moi drodzy, bardzo w intencji chorej Elżbiety.
Módlmy się w intencji Bożeny o szczęśliwą operację, w intencji Pani Małgosi o dobre wyniki, o pokój na świecie, pokój w naszych rodzinach. Moi drodzy, zapraszam i zachęcam Was do tego kciuk do góry. Udostępnijcie naszą modlitwę, hashtag modlitwa, hashtag koronka, hashtag viral przez V, viral przez dwa L i V na początku, dwa L na końcu, viral z jednym L, trend, trending, short, jakkolwiek. No i kto by chciał, kto by mógł, może też wesprzeć rozwój tego kanału poprzez super chat, super naklejkę czy stałe wsparcie, za co bardzo Wam wszystkim już teraz z tego miejsca dziękuję. Przypomnę jeszcze o tym na samym końcu. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W intencji Grzegorza Porębskiego, który wyzywa nas od oszustów, o jego nawrócenie. Nie usuwamy tego komentarza. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. W intencji Pauliny Sułeckiej, w intencjach, które ona wypisuje, ale też w intencjach, które wypisujecie. Druga dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Trzecia dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Czwarta dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Bardzo Was proszę o kciuka do góry. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnia, piąta dziesiątka w naszych intencjach, w intencji naszej wspólnoty modlących się. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Grzegorz, nie ma miejsca na coś takiego na tym kanale. Po pierwsze, to co robisz teraz, to jest bardzo niebezpieczna rzecz. Możesz sprzedać w ten sposób swoją duszę szatanowi. On będzie cię miał w szachu w tym momencie i będziesz pewnie potrzebował przez bardzo długi czas egzorcyzmów.
Eee, dokładnie. Szatan też wierzy w istnienie Boga, ale nie wierzy w Boga. Szatan doskonale wie, że Bóg jest. I Grzegorz to, co teraz zrobił, nie, nie Grzegorz, tylko tak, Grzegorz Porębski, to, co teraz zrobiłeś, jest, jeszcze raz to powiem, bardzo niebezpieczne, więc bardzo proszę o to, żebyś też i może nie prowokował swoimi komentarzami na tym kanale. Dokładnie. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Grzegorz, rób co chcesz, jesteś wolnym człowiekiem. Bóg nie zabrał ci wolności. Ja tylko powiem ci tylko tyle. Słyszałem szatana przy egzorcyzmie, jest to też na tym kanale i nie życzę temu nikomu. Nikogo, że po prostu w ten sposób no, zaprzedaje swoją duszę. Szatan jest królem śmierci, Bóg jest królem życia. Wybierając szatana, wybierasz śmierć. Za naszą ojczyznę Polskę, pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Za przyczyną świętego Michała Archanioła módlmy się. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Grzegorz, skoro zadajesz pytanie, to odpowiedź. Apokalipsa świętego Jana Apostoła, a imię jego sześćset sześćdziesiąt sześć. Więc zanim zaczniesz dyskutować, zachęcam do tego, żebyś posiadał jakąkolwiek wiedzę.
Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Paulina Grzegorz Dymek bardzo dobrze pisze. Przebaczenie to pierwszy krok do uzdrowienia. Przebaczyć niekoniecznie znaczy też zapomnieć, tylko po prostu właśnie uzdrowić to, mieć świadomość tego, że po prostu coś takiego się stało. Być tak, Vincent Grzegorz szuka Boga, dlatego też daję mu po prostu takie, a nie inne wskazówki, nie odtrącam go, ani go też nie blokujemy, bo, bo po prostu ten kanał jest, że tak powiem, dla wszystkich. Zachęcam Was, tylko się wzajemnie szanujmy. Zachęcam Was kciuk do góry, moi drodzy, zachęcam Was do super czata, zachęcam Was do super naklejek jako forma wsparcia tego kanału. Szczęść Boże, nie leczymy. Witam serdecznie. No i zapraszam Was do tego, żeby po prostu być razem z nami, Franciszkanami. Co prawda jest to kanał Franciszkanin Tytus, ale też w jakiś sposób reprezentuje cały nasz zakon franciszkański, bo przecież jestem dzisiaj akurat w habicie, nie zawsze go mam. Uff, Grzegorz Porębski, no masz problem, widzę, więc pomódlmy się za Grzegorza Porębskiego i też za Paulinę Sulecką o uzdrowienie przez orędownictwo Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Uzdrowienie chorych, także na duchu, módl się za nami. Marcin Sowa, nie używamy takich słów, po pierwsze. Obowiązuje to tu na tym kanale etykieta, więc zapraszam Marcin Sowa do modlitwy. To pomódlmy się za Marcina Sowę. Znowu widzimy, dzisiaj trochę jest wysyp troli. Też przez orędownictwo Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Paulina, nie używamy, nie odpowiadamy. Poza tym, Łukasz, nie blokujemy, także na spokojnie.
Też widzę tutaj kontrolujemy, dajemy dużą przestrzeń, ale przypominam cały czas, nie używamy wulgaryzmu, przekleństw, nie używamy czegokolwiek, co jest, mogłoby powodować, że będziemy się wzajemnie obrażali. Szanujemy się, jeżeli coś takiego jest nierespektowane, to wtedy taka osoba jest blokowana. Mamuśka Tereska, pozdrawiam laliki. Nie wiem, czy u Was leje, u nas w Zakopanem teraz zaczęło lać, ale bezpiecznie wróciliśmy dzisiaj z Czarnego Stawu pod Rysami razem z siostrami. Jeszcze będzie relacja na Facebooku. Módlmy się, żeby nic nikomu się nie stało, nie było jakiejś powodzi. Komórka burzowa ponoć idzie bardzo duża, czy jest bardzo duża. Na spokojnie, no bardzo, bardzo Was wszystkich serdecznie pozdrawiam. I ostatni raz przypominam, yy, gdyby ktoś mógł, chciał, to bardzo Was proszę o wsparcie tego kanału. Na zrzutka kropka p l zostało niecałe, niecałe dwa tysiące złotych. Niecałe dwa tysiące złotych do końca. Dzięki Wam wszystkim, do zobaczenia, trzymajcie się Jezusa Chrystusa. Jeszcze krótko jestem z Wami, jak mówi Jezus. Ja nie jestem Jezus, tylko Tytus, ale krótko jestem z Wami dzisiaj na YouTubie, bo uciekam do sióstr zakonnych tam razem z nimi. Skończyliśmy mszę świętą. Kolejna wiadomość ukryta. Marcin Sowa, Marcin Grzegorz, Marcina Sowę blokujemy, bardzo proszę. Marcina Sowę blokujemy od razu. Grzegorz, masz uprawnienia administracyjne, więc bardzo proszę. Tak, modlitwa pompejańska, no ale koronka do Bożego też, może właśnie dlatego też, Grzegorz, dziękuję, może dlatego też tak dużo się dzieje podczas naszej koronki, proporcjonalnie do ilości uczestników. Bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję, że jesteście. Dobijamy do dwudziestu jeden, dwóch minut, może maksymalnie do dwudziestu pięciu. Jeżeli nie ma takiej potrzeby, to zaraz to zakończymy. Moi drodzy, pokój i dobro zawsze i wszędzie, zawsze rzucamy dobro, które jest, ma swoje źródło w Jezusie, a Jezus też niesie pokój, więc do zobaczenia. Dzięki, Grzegorz Puchacz, Vincent, zapraszam codziennie, do, zapraszam do subskrypcji kanału. Może nie ma przypadku, może tak po prostu miało być. Praktycznie staramy się codziennie, aby ta koronka o godzinie dwudziestej, po dwudziestej parę minut była. Jeśli nie ma, to czasami się to tak niestety zdarza. Przepraszam, już teraz nawet nie informuję, bo nieraz nie mam takiej możliwości. Możesz też napisać, skąd jesteś, więc będę, będziemy wdzięczni, jakie mamy zasięgi, że tak powiem.
Adam Krępeć proszę o, prosi o modlitwę, więc pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Dobrze, że jesteście. No to jeszcze trwamy chwilę, od jutra nie palę. Proponuję nie palić w ogóle od dzisiaj, od teraz. Ja na szczęście nie palę, więc mam, nie mam z tym problemu. Dużo, dużo, dużo zdrowia daje, dużo radości daje, więc zachęcam Was właśnie, żeby tak w ten sposób patrzeć na swoje życie. Powoli kończymy naszą koronkę do Bożego Miłosierdzia. W Niemczech Taunstein-Hessen, Taunstein-Hessen. Bardzo się cieszę, Vincent. Dzięki, że jesteś. Dobrze. Pozdrawiam. Rozsyłaj te wiadomości, że jest taka koronka. Dużo się dzieje też takiego, droga synodalna w Niemczech, to jest też taka brak posłuszeństwa biskupów, episk-, części episkopatu w Niemczech papieżowi, wcześniej Franciszkowi, teraz Leonowi. Mam nadzieję, że teraz to za papieża Leona, który jest też prawnikiem, to wszystko zostanie uporządkowane. Kończymy, dobijamy do dwudziestu pięciu minut i kończymy. Najlepsi odbiorcy, taka funkcja nowa się pojawiła na YouTubie, więc najlepsi odbiorcy według e, pierwszeństwa, że tak powiem, Rozelka. No ale to nie jest najważniejsze. Ważne, że się po prostu modlimy. No to jak modlimy, to powoli się żegnamy i kończymy. Do zobaczenia, do jutra. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzięki, Łukasz, trzymaj się.